Siema, z tej strony Żółty, a to jest kolejny odcinek z serii Top pięć. No i właśnie tematem przewodnim dzisiejszego odcinka będzie Top pięć czołgów ósmego tieru, których nie kupisz normalnie w sklepie premium. Tak więc zachęcam do zostawienia lajka oraz suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami i lecimy z tematem. Na piątym miejscu pojawił się M sześć A dwa E jeden, amerykański czołg ciężki. Zacznijmy od tego, w jaki sposób można było zdobyć ten pojazd. No, było kilka opcji, było kilka okazji. Pierwszą z nich na pewno było to, że w momencie, kiedy World of Tanks wychodził w ogóle do Polski, były dostępne trzy pakiety, w których można było kupić sobie właśnie czołgi premium. Najtańszym był bodajże zestaw z czołgiem A trzydzieści dwa, trochę droższym z jakimś chyba P Z-em i najdroższy zestaw właśnie z pyrką, czyli M sześć A dwa E jeden. Ale czołg również można było kupić kilka razy chociażby w kalendarzu adwentowym, tak jak ja na przykład go sobie zdobyłem. Czołg charakteryzuje się bardzo fajnym pancerzem oraz dosyć słabawym działem, które jednak no, potrafi coś tam ugryźć na tych ósmych tierach. Dodatkowo plusem tego pojazdu na pewno jest to, że maksymalnie może go rzucić tylko na dziewiąte tiery. W skrócie omówię jego działo. Mamy kaliber sto pięć milimetrów, szybkostrzelność pięć naboi na minutę, penetrację dwieście cztery na zwykłych pociskach i dwieście czterdzieści pięć na pociskach goldowych, gdzie są to A P C R. Zadajemy średnio trzysta dwadzieścia uszkodzeń na strzał, rozrzut do dupy, bo zero cztery, jak na ten kaliber działa, oraz czas celowania dwie przecinek jedna sekundy, ale bardzo fajnym plusem dla tego czołgu jest jego depresja działa, mamy tutaj aż minus dziesięć stopni. Tak więc mówię, no działo nie jest jakieś boskie, no ten czas przeładowania wraz z damage'em, no jest to jednak dość słaby wynik, ale nie ma tragedii, jeżeli chodzi o armaty. Natomiast bardzo mile zaskoczymy się w momencie, gdy zobaczymy na żywotność tego pojazdu, ponieważ mamy tutaj aż tysiąc pięćset pięćdziesiąt punktów H P. Pancerz kadłuba naprawdę daje radę, ale tylko z przodu, gdzie mamy sto dziewięćdziesiąt jeden milimetrów pod naprawdę bardzo fajnym kątem i uwierzcie mi, że niektóre nawet dziewiątki dingają się od tego jak głupie. No ale w końcu jest to czołg amerykański, tak więc granie na wieżę jak najbardziej ma tutaj sens, ponieważ mamy dwieście dwadzieścia dziewięć milimetrów pancerza z przodu wieży, no i dodatkowo mamy bardzo duże i twarde jarzmo. Dodajmy do tego wspomniane wcześniej dziesięć stopni opuszczania armaty i wychodzi nam naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny czołg. Nie jest to na pewno meta dzisiejszego WOTA, ale po tylu latach czołg moim zdaniem dalej jest wart swojej ceny. Bo z tego co pamiętam w kalendarzu adwentowym kosztował on około siedmiu albo ośmiu tysięcy sztuk złota. A czy kiedykolwiek będzie można go jeszcze zdobyć w jakikolwiek sposób? Wydaje mi się, że w kalendarzu adwentowym może być okazja, aby go kupić, czy na przykład na czarnym rynku, albo jako pojazd za dyrektywy, ale co Wargaming z nim zrobi, tego nie wiemy.
Na czwartym miejscu I S pięć, radziecki czołg ciężki. No słuchajcie, I S A pięć można było zdobyć tylko podczas kampanii, w której to właśnie główną nagrodą był I S pięć. Tak więc nigdy nie można było go w jakikolwiek inny sposób sobie kupić. Lecz wydaje mi się, że Wargaming w końcu się pokusi na to, aby dać go jako czołg chociażby za dyrektywy. Co do parametrów tego pojazdu, mamy tutaj działo sto dwadzieścia dwa milimetry, szybkostrzelność cztery przecinek siedemdziesiąt sześć naboi na minutę, penetrację na zwykłych pociskach dwieście dwadzieścia jeden, są to A P C R-y i Gold dwieście siedemdziesiąt, gdzie są to kumule. Zadajemy trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń na strzał. Rozrzut na sto metrów typowy, jeżeli chodzi o radzieckie standardy zero przecinek czterdzieści sześć i czas celowania strasznie długi trzy przecinek dwie sekundy. Mamy tutaj jeszcze pięć stopni depresji armaty. I działo nie jest jakieś tragiczne, ma taką samą penetrację na zwykłych jak i goldowych pociskach, zresztą damage też jak I S trzy A chociażby na przykład. No ale ten czas celowania, rozrzut jeszcze jako tako, jeżeli gramy pojazdami radzieckimi, to się przyzwyczailiśmy do takiego rozrzutnika. Ale trzeba pamiętać o tym, że czołg lubi też losować na dziesiąte tiery, no a tam już tak kolorowo wcale nie jest. Zresztą z żywotnością również nie jest zbyt fajnie, ponieważ co prawda mamy tysiąc pięćset pięćdziesiąt punktów H P, więc naprawdę bardzo fajnie. Pancerz kadłuba z przodu sto dwadzieścia milimetrów i jest to oczywiście ta cała radziecka szczuta, więc fajnie skontowany pancerz przedni, który coś tam dingnie, ale za bardzo ufać temu nie można. Za to bok posiadający sto dwadzieścia milimetrów pancerza naprawdę jest kozacki. Jeden z głównych atutów tego pojazdu jest na pewno pancerz wieży, ponieważ posiadamy tutaj dwieście jeden milimetrów z przodu i sto dwadzieścia dziewięć na boku. Tylko trzeba pamiętać o tym, że wieża jest taka odlewana, przez co cholernie ciężko ją przebić frontalnie, jedynie gdzie to w garnczki na samej górze wieży. Tylko teraz tak, mamy bardzo fajną, twardą wieżę, no ale pięć stopni depresji armaty nam tutaj nie pomoże. Co do mobilności w tym pojeździe, bo to też jest dość ważna kwestia. Mamy masę prawie pięćdziesiąt ton, moc silnika siedemset koni mechanicznych, co daje nam czterdzieści dwa kilometry na godzinę do przodu. I ciekawe jest to, że I S pięć jest tak naprawdę prototypem I S A osiem, czyli T dziesięć, którą znamy. Ale niestety dużo, ale to bardzo dużo mu do niego brakuje. Chociażby ze względu na mobilność. No i też działo, chociaż nie ma co porównywać oczywiście dziewiątki z ósemką premium. To jest bezcelowe. Zawsze bardzo fajny, ale ilekroć gdziekolwiek na jakichś filmach na YouTubie czy streamach zawsze o nim źle mówiono, że jest to syf i niepotrzebny czołg wcale w World of Tanks, bo nikt absolutnie tym nie gra. I w sumie, no moim zdaniem jednak I S trzy jest lepszy. Już nie mówiąc o porównaniu do I S A trzy A, który jest przepotężny przy I S pięć. Ale cóż, czołg ciekawy chociażby przez to, że był dostępny w kampanii.
Na trzecim miejscu Szwed Ciężar, czyli Emil tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden, czołg, który mogliśmy zdobyć tylko za granie trybu linia frontu. Jest to bardzo fajna premka ósmego tieru, ale tylko wtedy, jeżeli umiecie bądź no, lubicie grać sobie takim Emilem jedynką, bo czołgi są naprawdę bardzo do siebie podobne. Zacznijmy od jego armaty, która no, jest plusem bądź co bądź. Mamy tutaj kaliber dziesięć przecinek pięć centymetra, trzy pociski w magazynie, czas przeładowania pomiędzy strzałami wynosi dwa przecinek siedemdziesiąt pięć sekundy, a czas pełnego przeładowania równe trzydzieści sekund. Oczywiście mówię tutaj bez modułów, tylko załogą stuprocentową. Penetracja na zwykłych pociskach, gdzie są to A P C R, mamy dwieście siedemnaście i na goldzie, gdzie to są również A P C R, mamy dwieście czterdzieści dwa. Damage na strzał wynosi trzysta sześćdziesiąt, rozrzut na sto metrów do dupy, bo zero przecinek cztery i czas celowania strasznie długi, trzy sekundy. No ale ogromnym plusem tego pojazdu na pewno jest jego depresja, mamy tutaj aż minus dwanaście stopni. Tak więc działo, które potrafi troszeczkę walnąć, trzysta sześćdziesiąt damage'a to jednak boli bądź co bądź. Na ósemkach dwieście siedemnaście peny to jest w miarę ok wynik, te prawie dwieście pięćdziesiąt na goldzie też daje radę, tylko trzeba pamiętać, że czołg też może rzucić nawet na dziesiąte tiery, a tam już ani wieżą nie pogramy, ani działem nie będziemy przebijać. A właśnie co do jego wieży. Mamy pancerz z przodu wynoszący sto osiemdziesiąt milimetrów pod naprawdę bardzo fajnym kątem, a dodajmy jeszcze do tego, że pojazdem gra się właśnie tylko na wieżę i jeżeli wyjeżdżamy za jakieś małe góreczki, no to te kąty jeszcze się zwiększają i trudniej jest przebić Emila z przodu wieży. Jest to możliwe, ale naprawdę potrzebujemy mocnej, mocarnej penetracji albo po prostu dużo szczęścia. Kadłub, no cóż tu można powiedzieć, sto milimetrów z przodu i czasami to dingnie na jakichś tam niższych tierach, ale generalnie czołgi ósmego tieru już to robią jak chcą. I dość mały minusik, jeżeli chodzi o naszego Emila, mamy tylko tysiąc czterysta punktów H P i jest to dość mało, jeżeli chodzi o H T K ósmego tieru. Mobilność naprawdę no, wygląda na papierze fajnie, ponieważ możemy jechać czterdzieści pięć kilometrów na godzinę do przodu, ale w praktyce on osiąga no jakoś tak czterdzieści na godzinę, te czterdzieści pięć to jest tak na twoje babka wróżyła. Czołg, który naprawdę warto było zrobić, chociażby ze względu na to, że to jest pełnoprawna premka ósmego tieru, którą można było właśnie tylko zrobić z trybu linia frontu. No i moim zdaniem, jeżeli chodzi o Emila, to nie wydaje mi się, żeby kiedykolwiek był dostępny chociażby w sklepie za obligacje, bo jednak była to unikatowa nagroda jak A F Phase jeden za właśnie linię frontu. No ale co tam Wargaming szykuje, to my już niestety nie wiemy. No i na drugim miejscu coś naprawdę rzadko spotykanego, czyli I S U sto trzydzieści, niszczyciel czołgów Z S R R. Z tego co pamiętam, lecz mogę się mylić, czołg ten dostawali community kontrybutorzy z okazji bodajże świąt Bożego Narodzenia. Jeżeli się mylę, poprawcie mnie w komentarzach, ale wydaje mi się, że właśnie tak było z tym pojazdem.
I prędzej bym powiedział, że I S U sto trzydzieści pojawi się chociażby w sklepie premium, czy właśnie za dyrektywy, czy w samym kalendarzu adwentowym, aniżeli by taki na przykład Emil tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden miał się pojawić gdziekolwiek jeszcze do kupienia kiedykolwiek w grze. Ale co do charakterystyk tego pojazdu, no mamy tutaj armatę sto trzydzieści milimetrów, która ma szybkostrzelność pięć przecinek osiemdziesiąt trzy naboi na minutę. Na zwykłych pociskach mamy dwieście piętnaście penetracji zadające czterysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń i uwaga, Gold, który posiada mniejszą penetrację, bo sto osiemdziesiąt siedem, ale za to zadajemy więcej obrażeń, bo aż pięćset siedemdziesiąt na, przypominam, ósmym tierze. Tak więc naprawdę jest to jeden z rzadszych pojazdów, które posiada tą zależność, gdzie Gold zadaje więcej obrażeń, aniżeli właśnie ma penetracji od zwykłych pocisków. Podobna sytuacja jest chociażby z takim S U sto Y. Rozrzut na sto metrów bardzo fajny, jeżeli chodzi o ten kaliber, bo tylko zero przecinek trzydzieści siedem, czas celowania też bardzo dobry, bo dwa przecinek jeden sekundy. Dodatkowo mamy aż osiem stopni opuszczania armaty, więc dużo jeżeli chodzi o czołgi z Z S R R. Więc działo naprawdę bardzo fajne, jeżeli chodzi o ósme tiery. Zresztą nawet dziewiąte te dwieście siedemnaście peny wystarcza, ale no niestety na dziesiątki już troszeczkę gorzej. No bo niestety tak, I S U sto trzydzieści może grać nawet z dziesiątkami, gdzie jest już dość duży problem z penetracją dwieście siedemnaście. No a Gold nam nie pomoże, no bo Gold zadaje więcej obrażeń względem gorszej penetracji. Ale przejdźmy do kolejnych jego parametrów. Mamy tysiąc punktów H P, więc mało, naprawdę mało. W porównaniu do takiego I S U sto pięćdziesiąt dwa to jest strasznie mało. Pancerz kadłuba z przodu i z boku dziewięćdziesiąt milimetrów, ale przypominam, że jego jarzmo jest naprawdę twarde i żeby się tam wbić, to trzeba mieć dużego farta. Mobilność, no jak na takiego masywnego T D K, który waży czterdzieści siedem ton, jednak silnik mocy pięciuset dwudziestu koni mechanicznych to nie daje zbyt dobrych rezultatów, bo jedziemy nim maksymalnie trzydzieści osiem kilometrów na godzinę do przodu. Co do maskowania, nie jest tragiczne, ale nie jest to poziom takiego na przykład R H M a, tu w ogóle nie ma co porównywać. Natomiast wykrywanie jest dość ciekawe, ponieważ mamy trzysta osiemdziesiąt metrów zasięgu widzenia, czyli jak na T D ki naprawdę jest ok. I moim zdaniem, gdyby I S U sto trzydzieści był w sklepie premium normalnie sprzedawany, to dalej nie cieszyłby się dużą popularnością, ze względu na to, że jego penetracja największa, jaką może mieć na zwykłych pociskach, średnio to jest dwieście piętnaście jednostek, więc to jest dość mało, jeżeli wylosuje nas nawet na dziewiąte tiery, nawet na ósme tiery to nie jest rewelacyjna penetracja, bo no dwieście piętnaście strasznie mało, naprawdę, jeżeli chodzi o T D ki ósmego tieru to jest bardzo mało. Ale z ciekawości ja bym osobiście jak najbardziej go kupił. No i na pierwszym miejscu czołg legenda, czołg, o którym bardzo dużo się kiedyś mówiło, czyli K W cztery K T T S, czyli znowu T D K Z S R R.
Tedek ten nigdy nie był jeszcze sprzedawany gdziekolwiek, ani dostępny w jakikolwiek sposób. Jedynie na kontach prasowych on występuje oraz, z tego co wiem, testerzy go posiadają, tacy super testerzy, nie zwykli testerzy, tylko super testerzy World of Tanks. Bo z tego co Wot Live pokazuje, ten pojazd posiada mniej niż trzysta osób. I wydaje mi się, że w końcu będzie taki moment, że Wargaming go wypuści. Będzie tak zbalansowany, że będzie albo to jakaś specjalna premka za chociażby no, misje osobiste nowe, albo za coś takiego jak właśnie za linię frontu. Czas oczywiście pokaże. Co do jego charakterystyk, mamy tutaj sto siódemkę, która ma szybkostrzelność lekko powyżej siedem naboi na minutę, penetracja na zwykłych pociskach dwieście dwadzieścia siedem oraz dwieście osiemdziesiąt dziewięć na goldzie, gdzie są to A P C R, więc gold naprawdę tutaj jest bardzo fajny i przydatny, ponieważ czołg może rzucić nawet na dziesiąte tiery. Damage na strzał wynosi trzysta dwadzieścia, co daje nam średnie uszkodzenia na minutę w wysokości dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć jednostek. Rozrzut na sto metrów bardzo fajny, zero przecinek trzydzieści sześć, czas celowania trochę przydługawy, jeżeli chodzi o ten kaliber działa, bo dwie przecinek pół sekundy. No a niestety, że ten pojazd posiada całą nadbudówkę z tyłu, no to mamy jedynie pięć stopni opuszczania armaty, a samo działo możemy obrócić w lewo o dziwo o piętnaście stopni, a w prawo o czterdzieści pięć. Tak więc dziwna zależność, że akurat w lewą stronę możemy mniej obrócić to działo aniżeli z prawej. Tak przynajmniej podaje nam Wargaming w jego charakterystykach, bo co ciekawe, pojazd jest dostępny w porównywarce World of Tanks. Pojazd jest przeogromny, jest o wiele większy niż zwykły K W cztery, co za tym idzie, myślimy, że punkty H P to jest jego główna wręcz domena, tak samo jak pancerz i trochę w tym racji jest, ale trochę też nie, ponieważ posiadamy tylko tysiąc dwieście punktów H P, co jak na te deki jest bardzo dobrą wartością, ale no to jest bardziej taki H T K T D można powiedzieć i te tysiąc dwieście punktów H P to jest trochę mało. Czołg posiada dwieście milimetrów pancerza z przodu, sto dwadzieścia pięć na boku, jak i z tyłu. Ale czy ten czołg będzie dużo odbijać? No nie wydaje mi się jednak, ponieważ czołgi zwykłe ósmego tieru posiadają już większą penetrację niż te dwieście milimetrów pancerza. No a poza tym pojazd na pewno będzie miał jakieś tam weak spoty, więc nie wydaje mi się, żeby on jakkolwiek mega dużo odbijał, jak chociażby na przykład taka V K sto zero jeden P. Co do mobilności, to jest tutaj muł niesamowity, ponieważ ważymy równe sto ton, ale moc silnika tysiąc dwieście koni mechanicznych, no niby fajnie, ale tylko jedziemy trzydzieści pięć kilometrów na godzinę do przodu. Obrót jest strasznie słaby, tylko dwadzieścia pięć stopni na sekundę. Jest to tedek, tylko że bardziej szturmowy, więc jego maskowanie jest strasznie do dupy. Poza tym widzicie, że ten pojazd jest naprawdę ogromny. I to tyle, jeżeli chodzi o K W cztery K T T S i zresztą to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia lajka oraz suba, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi nowymi filmami. To tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!